No, oczywiście. Tak, kasy. Kasy. Tak, nie, niby teoretycznie powinny być.
Trzeba.
To moje.
No ja tak oficjalnie przekazuję tutaj panu, żeby się jeździło bezpiecznie, żeby ten transport był bezpieczny i dla państwa. Niech służą dobrze. No i się cieszę naprawdę, że raz, że inicjator, który jest tutaj z nami, zapraszamy tutaj inicjatora, który też wykazał się pomysłem, ale też wielką aktywnością państwo się też wykazywaliście, żeby promować to, to, ten zakup niezwykle potrzebny dla
Panie Przemku, proszę bardzo.
No, namawialiśmy do głosowania.
szpitala. Także można powiedzieć wielkie gratulacje też dla pana, dla pana dyrektora, dla całego zespołu ratownictwa i dla e, też całej kadry medycznej, bo dzięki temu, że macie nowoczesne karetki, nowe, e, powiem, miejsce do pracy na kółkach, to pacjenci będą też bezpieczniejsi i też skuteczniejsi wy będziecie w swoim działaniu w opiece medycznej.
To na pewno.
Ponieważ to są nowe karetki zupełnie po wielu, wielu latach, tym bardziej gratuluję serdecznie, gratuluję inicjatorowi i gratuluję wszystkim mieszkańcom, którzy głosowali i oddali głos na to przedsięwzięcie niezwykle potrzebne, ważne. Możemy dzisiaj szczytnie tutaj stać i być dumni, że się udało zakupić nowoczesne dwa ambulanse. Niech dobrze służą.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Podwójne widzę.
Proszę bardzo. Ja też przekazuję oficjalnie.
Tak, tak. Dziękujemy.
Także nam bardzo, ja bardzo dziękuję za wsparcie samorządowi.
Panie dyrektorze, gratuluję. I gratuluję tutaj pomysłodawcy. Gratuluję panu dyrektorowi medycznemu, gratuluję też państwu.
Dziękuję. Dziękuję.
Pani księgowa, która dopilnowała pani dyrektor.
Dyrektor, <laughs> a pani księgowa to... to.
Mhm. Czyli tu już jakby system jest cały monitoringu, komputer jest czyli na poziomie europejskim, nowoczesnym, bardzo dobrze.
Jest, wszystko jest do... Tak. Nie, tak jest wszystko. Po prostu.
Tak jest wszystko, tylko co?
Tylko brakuje po prostu, jak to się mówi, no.
Mhm. Tak.
Nie było problemu.
Ale nie wiadomo, tak, żeby ten transport szpitala. Tak, żeby takie obsługa tego szpitala.
No, sporo jest transportów teraz.